11 października pozostanie na długo w pamięci mieszkańców gminy Krasne. Tego dnia w hali sportowej w Krasnem odbyła się wyjątkowa uroczystość. Jubileusz 70-lecia powstania Gminnej Biblioteki Publicznej. Była to doskonała okazja do podziękowań wszystkim bibliotekarzom, którzy przez lata dbali o jakość biblioteki, a także wszystkim tym, którzy współpracują z biblioteką na przestrzeni lat.
Przez szereg lat, przez te 70 lat zmieniła swoje oblicze.
No i mamy teraz taką sytuację, że współpracownicy otrzymali i współpracownicy chcą coś dać.
W tym momencie biblioteka to już nie tylko książki, to nie tylko regały z książkami, to nie tylko czytelnictwo, ale biblioteka to jest zarówno działalność kulturalna, działalność społeczna, wyjście do społeczeństwa i do tego najmłodszego, jak dzieciaki, ale jak również do starszych, do seniorów, organizowanie różnych imprez, krzewienie kultury w takich małych, lokalnych społecznościach, jakim jest gmina Krasne.
Takie inicjami. Dla pani dyrektor, od współpracowników kwiaty już płaczą, już płaczą, już płaczą. Trzeba się ucieszyć. To jest dużo pracy, kochani, dużo emocji.
Oprawę artystyczną spotkania zapewnił tradycyjny zespół z MDK Przasnysz oraz konferencjer Jacek Piekut, którzy zabawiali swoim humorem, a także talentem zgromadzonych gości pomiędzy kolejnymi punktami programu. Odznaczono także najwierniejszych czytelników biblioteki, wręczając im dyplom wzorowego czytelnika. Jeśli jubileusz, to nie mogło zabraknąć życzeń.
Chciałabym, żeby to nasze miejsce było takim miejscem wspólnym dla nas i to będę podkreślać za każdym razem, żeby moi pracownicy i czytelnicy czuli w nas wsparcie, żebyśmy tam byli po prostu razem jak jedna wielka rodzina, a książka, żeby była tym, co nas wszystkich łączy.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na uroczystość 70-lecia biblioteki. Prawda jest
Po pierwsze, tak prozaicznie, może sentymentalnie, żeby ta książka nie zginęła, żeby nie zniknęła, bo coraz więcej e-booków, coraz więcej internetu, ta książka i papierowa wersja książki jednak już odchodzi, powiedzmy tak, do lamusa, jednakże ona ma swoją wartość. Te przekręcane kartki, jak czytamy, to jest ten zapach książek starszych. Mam nadzieję, że społeczeństwo, tak jak ostatnio jakieś badania słyszałem, że co czwarty Polak nie ma w domu żadnej książki i znaczna część społeczeństwa nie przeczytała w tym roku żadnej książki. Mam nadzieję, że ta tendencja się wróci i że z powrotem zaczniemy sięgać do książek. Ja osobiście preferuję fantasy, lubię ją czytać i mam nadzieję, że każdy znajdzie tą swoją część i znajdzie czas.
Zdjęcia pamiątkowe. Tak jak Państwo widzieli na prezentacji, były zdjęcia.
A myślę, że czas dla chcącego to nic trudnego, więc życzę bibliotece nowych czytelników, wytrwałych czytelników.
Co to są zdjęcia? To jest coś, co już minęło,
Niech to czytelnictwo nadal się rozwija i jak najwięcej inicjatyw pozabibliotecznych, żeby
a teraz robimy coś, co jeszcze trwa. Dopiero po zdjęciach można zobaczyć, jak to wszystko było piękne.
krzewiła kulturę biblioteka również na zewnątrz.
Ostatnim punktem programu był koncert Danuty Błażejczyk, która zabrała wszystkich uczestników uroczystości w muzyczną podróż. Dla TVC Wioleta Piątkowska.